Cześć, dzień dobry, tu Janek, witam Was w nowym vlogu po miesięcznej przerwie. Tak, wiem, nie było mnie tu bardzo długo, ale zmotywowałem się dzisiaj do tego, żeby nagrać dla Was tego vloga. Za niedługo będę zbierać się na siłownię. Mamy dzisiaj wtorek, 21 lutego, jest godzina 9:51, więc zaraz będę musiał się zebrać, bo chciałem najpierw iść na 10 na siłownię, no ale koniec końców pójdę jakoś na 11, bo sobie potuptam na nogach, bo mam dosyć blisko siłownię koło siebie, także to jest przynajmniej na plus. No, wczoraj sobie zakupiłem karnet, no więc będę teraz chodzić, bo chcę zrzucić zbędne kilogramy, już nie zważając na te komentarze, które usłyszałem w domu, po prostu dla własnego dobra i dla własnego samopoczucia chcę sobie poćwiczyć. Gdzieś chcę właśnie się wyżyć, wiecie, pozbyć się negatywnych emocji, bo przez parę sytuacji właśnie no, stres jest i negatywne emocje się też pojawiają, więc na siłowni najlepiej to wszystko wybiegać, wypocić i wiem, że będzie coraz lepiej. No, także zapraszam Was do oglądania, ja się lecę zbierać, no i widzimy się później. Ja już jestem po treningu, właśnie wróciłem niedawno do domu, jeszcze byłem w paczkomacie, bo musiałem odebrać paczkę, bo mama wysłała mi jedzonko, także czas na duży open box. To już sobie przygotowałem nożyczki, a nie wiem, od której strony tutaj zacząć. I powiem wam, że trening bardzo fajnie mi poszedł, zrobiłem sobie godzinny trening, cardio. Spróbuję jakoś to rozedrzeć, ale się trochę boję, że mogę coś tutaj zniszczyć w środku. Masakra. Zawsze z tymi paczkami tak jest, że nie wiadomo, jak to otworzyć, nie? Udało mi się otworzyć tą paczkę, ale strasznie tutaj podarłem ten karton z wierzchu, także czas na pokazywanie, co tutaj się znajduje. Mam nadzieję, że teraz ten telefon mi nie poleci. Mam tutaj pastę z tofu z cebulą, wegańska. Chyba ona jest z Lidla, tak mi się wydaje, bo Vemondo to raczej w Lidlu. Następnie mam tutaj wege plastry. Ja tą szynkę uwielbiam. Także fajnie, że mama wysłała, cieszę się. Tu mam jakąś nowość w ogóle, bo tego jeszcze nigdy nie jadłem, z olewnika. Pasztet roślinny pieczony. Tak wygląda. Że będzie testowanko. Następnie mam tutaj kisiel o smaku owoców leśnych.
Kluski na parze. Także będą testowane może z jakimiś owocami. Parówki roślinne z Tarczyńskiego. Klasyk. Nie bardzo je lubię. Tu mam pomidory krojone bez skórki, także będą do jakiejś szakszuki czy do czegoś podobnego. Tofu, czyli tradycyjnie naturalne. I to tradycja mieć tofu w kuchni, nie? Kolejne paróweczki. Mam jakąś kartkę. Jezu, ja już nie mam gdzie tego kłaść, serio. Masakra. O, sajgonki z warzywami. Ciekawie. Dobra, muszę trochę to przesunąć, moi drodzy, bo już mi się tu nie mieści. Masakra. O, mama mi zrobiła jeszcze naleśniki, także spoko. Wrapy, papier do sajgonek, kolejne wegeplastry. Tu jest napój owsiany. O, kolejny kisiel, to jest o smaku mango, ananas. Zupa jarzynowa z uratowanymi selerami. Spoko, będziemy testować. To jest grzybowa, kisiel truskawkowy. Szczerze teraz staram się cukru nie jeść, no ale dobra. Dwa buliony, o Jezu. Dwa buliony warzywne. Trochę się tu wysypało. Makaron. Makaron. Kolejna zupka chińska. Pierogi ruskie. Od razu też zobaczę skład, czy nie ma tutaj tłuszczu wieprzowego. Mąka, ziemniaki, woda, ser, cebula, olej rzepakowy. Zajebiście. W końcu mogę coś innego zjeść zamiast makaronu. O, cieciorka. O nie, to już sobie zasłoniłem całkiem was. O, kolejny makaron. I tu są słoiki z takim sosem do makaronu. Już tego wyjmować nie będę. Fasola biała i makaron. Także to tyle. O, jeszcze zupka. Jeszcze kolejna do work work. No, jeszcze byłem w ogóle w Netto. Także to jest mój drugi food haul, ale to moje zakupy. Kupiłem sałatę, cebulkę dymkę, pieczarki, bo były na promocji i mozzarella mini, bo też była w spoko cenie. No i jeszcze tutaj mam sześciopak wody, bo było po 90 groszy. Także ja lecę to wszystko sobie spakować do szafek, ogarnąć i odezwę się do Was później.
Jest już po godzinie 17, także mogę do Was teraz chwilę pogadać, bo zaraz chcę się wybrać do Biedry po kole bez cukru. Mam ochotę się czegoś napić innego niż tylko tutaj ciumkać sobie wodę. No i właśnie nagrałem Insta Stories od już dawna, dawno nie nagrywałem Insta Stories i zdecydowałem, że czas do tego wrócić. Także teraz mogę z Wami chwilę pogadać. No, także sobie zróbcie jakąś kawkę, herbatkę, coś do jedzonka, bo to będzie krótka pogawędka znów na temat pracy. A co się stało? Zatrudniłem się właśnie w styczniu w jednym miejscu. No i teraz po 2 miesiącach się okazuje, że nie ma godzin, mimo zmiany jakby lokalizacji pracy, to się okazuje, że nagle nie ma godzin i ja w tym miesiącu byłem z 5 razy w pracy, także wyobraźcie sobie, co można czuć, kiedy macie z tyłu głowy, że macie swoje zobowiązania finansowe, że musicie płacić za pokój. W moim przypadku właśnie za pokój, bo tutaj no w tym momencie życia nie wynajmuję mieszkania. O, jeszcze uderzyłem ręką o biurko, nieważne. No. Także tak to niestety wygląda. I chcę właśnie wrócić do vlogów i więcej nagrywać. I właśnie w takich momentach, jak coś jest nie tak, to wolę sięgnąć po nagrywanie i się wygadać, bo wiem, że tutaj moi stali widzowie mnie wysłuchają. No i też z tyłu głowy chodziło to, czy może za granicę, ale to już w sumie mi minęło. To jakiś czas temu mi chodziło po głowie, że chcę za granicę się wyprowadzić, no ale jakby rozwiałem to i udało się znaleźć tą pracę. Nie będę wam zdradzać, co to za praca, bo tak naprawdę jeszcze pod znakiem zapytania to wszystko jest, bo w piątek mam się dowiedzieć, czy będę tam dalej pracować, czy będą godziny, ale już w to wątpię, więc już wysyłam CV do innych miejsc też. Do urzędu pracy mam zamiar pójść, się zapisać lub to zrobić online, ale online z tego co widzę to takie proste to nie będzie. Także, no nie wiem, ale w ogóle o masakra. A dobra, nieważne, bo tu mi wyskoczyło, że przerwa techniczna, ale no nic. Mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku z tą pracą, bo szukanie innej to jest naprawdę udręka. Nie wiem, co z tą pracą, to serio mnie to denerwuje. Też nie wiem, co z tym moim kierunkiem, za który zapłaciłem, za grafikę, bo na razie nie wiemy nic z koleżanką.
Także wszystko się okaże na dniach. W ogóle moje oczy wyglądają, jakbym płakał, ale spokojnie, nie uroniłem ani jednej łzy. No, także lecę robić sobie jedzonko. No i odezwę się do Was, jak zjem. Ja wiem, że to nie wygląda instagramowo, tiktokowo, ale to jest nieważne. Ważne, żeby było dobre. I mam tutaj makaron w sosie szpinakowym z tofu, z wegańskim mielonym, z cebulką. I jeszcze sobie doprawiłem teraz czosnkiem granulowanym i papryką słodką. Także
Czy tak naprawdę wydostaniemy się z tych chorób. Aleks niesamowicie kaszlał i
jest godzina 20:16 i zrobiłem sobie naleśniki z twarożkiem. Sobie doprawiłem, a tutaj mam naleśniki z dżemem pigwowo-malinowym i wracam do oglądania Julki Kobus. Pojedzone, także zaraz wleci fajeczka. No i w sumie zaraz będzie wpół do dziewiątej, także no za godzinkę chciałbym pójść spać, bo jestem wykończony i ogólnie powiem wam, że nic mi się nie chce. Przez tą sytuację z tą pracą to człowiek znowu się demotywuje pod tym względem szukania. No bo wiem, jak będzie, że nikt się nie będzie odzywać i nie, że ja się tutaj negatywnie nastawiam, ale wiem już po tylu miesiącach bezrobocia i ogólnie wiecie, już człowiek swoje przeszedł. Już prawie tą butelkę wypiłem. No i jeszcze tutaj mam wodę. Muszę zaraz pójść właśnie sobie na fajeczkę i wyrzucić śmieci z pokoju i z kuchni, bo trochę się tego nazbierało. Nie powiem, że nie. <laughs> No, sporo tego. No i naleśniki zajebiste, najlepsze naleśniki są właśnie domowe, jeszcze z serem białym. No, na słodko to wiadomo, żeby się zjadło z cukrem, no ale ja cukru unikam. Także pewnie by wleciał tam erytrytol czy coś w tym stylu. No i będę się z wami powoli żegnać, bo już jest taka godzina, że zaraz będę sobie coś tam oglądać. No, po tym jak wyniosę te śmieci, jeszcze muszę ten talerz umyć, no to coś sobie odpalę coś na YouTubie, jakąś muzykę. No, Boże Święty, już bachory drą się na górze. Mnie dzieci, bachory tak krzyczą tutaj w tym bloku, że po prostu masakra. Nawet na potrzeby tego vloga ułożyłem włosy. Jest super. <laughs> Jest dupeczka, jest fryzurka. No i jutro będę mieć randkę z Tindera.
Jak wy tego vloga widzicie, no to już jestem po randce raczej. Także zobaczymy, co to będzie. Ja uciekam ogarniać. Dziękuję wam za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się za tydzień lub za dwa, ale raczej za tydzień. Postaram się, ale nie obiecuję. Zapraszam was na wszystkie moje media społecznościowe i jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to zapraszam do subskrybowania. Na dole czerwony przycisk subskrybuj. Trzymajcie się, pa pa!